Właśnie tyle trwa 15 sekund. Czy zauważyliście, jak dużo bodźców jesteśmy w stanie odebrać w tak krótkim czasie? Właśnie tego dotyczy nasze przedsięwzięcie. Chciałyśmy zorganizować prelekcję na ten temat oraz pokazać ludziom, jak wyglądają nasze dzisiejsze media. Wierzymy, że taka forma nie tylko zainteresowała młodych ludzi, ale także skutecznie wspomogła ich rozwój. Zapraszamy do poznania więcej szczegółów dotyczących naszego projektu.
Ale chwila, chwila. Pozwólcie, że jeszcze raz powoli przedstawię Wam całą historię naszego projektu. Na samym początku przeprowadziliśmy ankietę, która dotyczyła uzależnienia od internetu wśród naszej szkolnej społeczności. Jej wyniki pozwoliły nam na określenie, w jaki sposób chcemy edukować społeczeństwo.
Z czasem dotarłyśmy również do większej ilości odbiorców. Założyłyśmy TikToka, Instagrama oraz Facebooka, aby edukować naszych odbiorców online. Stworzyłyśmy również kiermasz szkolny, aby promować nasz projekt.
Nawiązaliśmy współpracę z najlepszą uczelnią na wschodniej granicy Polski, czyli Akademią Wychowania Fizycznego w Białej Podlaskiej, która dzięki swojej życzliwości udostępniła nam tę oto aulę. Podjęliśmy współpracę z różnymi firmami. Zaprosiliśmy 8 szkół na otwarte prelekcje, podczas których wykładowcy z całej Polski prezentowali swoje przemyślenia, jak i zdania na temat wykorzystywania mediów społecznościowych przez dzisiejszą młodzież. Jedną z prelegentek była pani Izabela Szymańska, bardziej znana jako Latex Coach. Warto też wspomnieć, że uzyskałyśmy patronat honorowy prezydenta naszego miasta.
W lokalnych mediach aż huczało o naszym przedsięwzięciu. Rozpisywały się strony internetowe, gazety, nawet nasze lokalne radio. Ale przede wszystkim zostałyśmy zaproszone do udzielenia wywiadu w ogólnopolskim Radiu Czwórka.
W całym naszym mieście porozwieszałyśmy plakaty, porozdawałyśmy ulotki, aby szerzyć informacje na temat naszego projektu. Nie mogłyśmy także zapomnieć o naszej lokalnej podstawówce, w której to zorganizowałyśmy nieco mniejsze wykłady dla około 200 osób, przeprowadzone nieco prostszym językiem.
Dodatkowo, aby zyskać większy rozgłos w internecie, stworzyłyśmy hashtag 15 sekund na reset.
Aby go rozgłosić, zorganizowałyśmy loterię, w której bardzo chętnie brano udział. Ponadto dzięki życzliwości MZK Biała Podlaska nasza akcja promowana również była w komunikacji miejskiej. Dzięki temu odbiorcy w każdym wieku mogli dowiedzieć się o akcji hashtag 15 sekund na reset. Podsumowując, była to niesamowita przygoda, która wiele nas nauczyła. Poznałyśmy wiele barwnych osobowości oraz dotarliśmy do jeszcze większej ilości odbiorców. Dziękujemy, że byliście, jak i jesteście nadal częścią tak niesamowitego ruchu.